Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na starego, dobrego vloga, którego już jakiś czas nie było. Ostatni film był gadany, jak się nie mylę, i był to film z naszego ślubu, o naszych usługodawcach, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to serdecznie zapraszam Was do poprzedniego filmu. I na sam początek również zapraszam Was na mojego Instagrama, który wyświetli Wam się gdzieś tutaj albo tutaj, żeby być na bieżąco, więc zapraszam do obserwowania. No i tak, kochani, dzisiaj rozpoczynamy dzień całkiem produktywnie, ponieważ niedawno wróciłam od moich rodziców, ponieważ pilnowałam przez noc mojej siostry, bo moi rodzice pojechali na Andrzejki. Dobra, stwierdziłam, że Was na chwilę odłożę, będzie mi wygodniej i też nie będzie tak trzęsło. Więc tak, pilnowałam mojej siostry właśnie przez noc, ponieważ moi rodzice pojechali na imprezę andrzejkową. W jakich czasach my żyjemy, że to starzy się bawią, a młodzi siedzą w domu. <laughs> Śmieszniejsze jest to, że wieczorem zrobiłam popcorn, bo był też mój brat w domu i mówię Agaci, żeby sobie pooglądała przez chwilę jakieś filmy, tam ona ogląda, wiecie, jakieś bajki, jakieś tam filmiki na YouTubie, a, a ja pójdę się wykąpać. W ogóle moi rodzice mają prysznic i tak dawno nie brałam prysznica. Mamy wannę, a ja uwielbiam prysznic. Jak dojdzie do remontu, no to na pewno zmieniamy wannę na prysznic. Wychodzę spod prysznica, patrzę, ona śpi. Także złote dziecko. Ja też powiem Wam, byłam wczoraj strasznie wykończona, bo wczoraj był tak zwany dzień, dzień techniczny, czyli dzień sprzątania. Ja też się szykuję powoli z mm, sprzątaniem świątecznym i wczoraj już pomyłam wszystkie okna, wyprałam firanki i zawiesiliśmy również taką kurtynę, przepiękną kurtynę świetlną w salonie, którą Wam później pokażę. W zeszłym roku kupiłam ją, ale doszła po świętach, więc dopiero w tym roku mam ją pierwszy raz. Więc naprawdę, naprawdę wygląda świetnie i to jest na razie jedyna dekoracja świąteczna, którą mam. Dlaczego tak wcześnie szykuję się z dekoracjami? A no dlatego, że w zeszłym roku również robiłam to pod koniec listopada. Lubię się nacieszyć tymi świętami, światełkami. Często ludzie mają tak, że zaczynają ubierać późno choinkę, ale też późno ją rozbierają, powiedzmy w okolicach lutego. Ja to robię tak, że pod koniec listopada już dekoruję, ubieram choinkę, a ściągam wszystkie dekoracje szóstego stycznia, czyli w święto Trzech Króli. Jakoś nie widzę sensu później trzymać tej choinki. No przed świętami jest ten klimat, wyczekiwanie, no to jest moim zdaniem troszeczkę coś innego. Jeszcze Wam zdradzę filmik, który się pojawi niedługo. A jest to filmik z może nie tyle ogłoszeniem, bo myślę, że większość osób, które mnie znają, pewnie wiedzą, że razem z moją przyjaciółką stworzyłyśmy swoją markę i film pojawi się już niedługo na kanale, ponieważ chciałabym zawrzeć w tym wszystko związane właśnie z Heronem i, i, i tak dalej. Mówiąc to, muszę Wam troszeczkę zaspoilerować, ponieważ jest to marka świec sojowych, słuchajcie. Więc wczoraj miałyśmy trochę gotowania, trochę pakowania. Ja też rozwoziłam, bo niektórzy moi znajomi pozamawiali właśnie, właśnie nasze świece, więc rozwoziłam wieczorem. Panda mnie tu męczy. Ty, łobuzie jeden, łobuzie jeden. Mm.
Powiem Wam, że ostatnio odebrałam swoje nowe okulary korekcyjne, które sobie zamówiłam. No tamte już nie podobały mi się, to kiedyś były takie modne, nie wiem, czy kojarzycie takie okulary w stylu nerd, chyba to się tak nazywało. Takie, takie czarne, ale już mi się znudziły, chciałam coś nowego, też wada mi się troszeczkę zmieniła, e, niestety na gorsze, więc zdecydowałam się kupić nowe okulary i w końcu, słuchajcie, widzę świat, więc, <laughs> więc jestem przeszczęśliwa. Jeżeli chodzi o okulary, na które się zdecydowałam, to kupiłam je w salonie Paris Optic. On jest taką sieciówką, więc myślę, że w jakichś większych galeriach na pewno ten optyk znajdziecie. Nie robiłam tam badań, wiem, że można, ale ja robiłam prywatnie po prostu u innego lekarza, no ale na okulary zdecydowałam się właśnie takie, no i dajcie znać, mi się wydaje, że jest całkiem nieźle. Na początku nie mogłam się przyzwyczaić, dlaczego ty mnie gryziesz? Na początku nie mogłam się przyzwyczaić, ale chyba już mi przeszło, więc tak to wygląda. Dzisiaj zapowiada się, słuchajcie, długi dzień, ciekawy dzień, ponieważ właśnie czekam na mojego męża i będziemy jechać do Tychów, słuchajcie, umówiliśmy się z mojego męża rodziną na kręgle, więc słuchajcie, idziemy na kręgle, później może pójdziemy coś zjeść, bo jako nieperfekcyjna pani domu, słuchajcie, nie robiłam dzisiaj obiadu, jest niedziela, więc na pewno zjemy sobie coś na mieście, a wieczorem, słuchajcie, jeżeli się uda, zależy też o której wrócimy, no bo wiecie, te spotkanie może się przedłużyć i tak dalej, więc jeżeli wrócimy o w miarę sensownej godzinie, to chciałabym powyciągać już dekoracje świąteczne, może uda mi się również ubrać choinkę, zobaczymy. Nie kupowałam jeszcze w tym roku żadnych nowych dekoracji, a to się na pewno, <laughs> na pewno się zmieni. Znacie mnie zresztą, ja lubię kupować co roku kilka tam nowych dekoracji, no i mam właśnie na przyszły rok. No i tak, kochani, więc zapraszam Was dalej do oglądania. Dobrze, obiecałam Wam, że pokażę, jak wygląda ta kurtyna świetlna z AliExpress. Słuchajcie, wygląda ona w ten sposób. Oczywiście możemy zmieniać tryby takim guzikiem. Ja będę tutaj naciskać i Wam pokażę. O, tutaj mamy takie w miarę jednolite, takie delikatne. O, to jest słodkie, urocze. <laughs> Bardziej mrugające. O, proszę, mnóstwo ma tych trybów, powiem Wam. O, tutaj jest, tutaj jest taki, który się nie zmienia. No słuchajcie, wydaje mi się, że jak za trzy dyszki, no to super, super sprawa. Tak jak mówię, ja to zamówiłam na AliExpress. Są to takie bardzo delikatne druciki, które możemy tak naprawdę wyginać w różne strony. One przychodzą złożone w takie kółeczka i trzeba je po prostu rozplątać, ale myślę, że naprawdę fajnie to wygląda. Jeszcze jak stanie choinka, to już w ogóle, w ogóle będzie świetnie. Więc jeżeli czaicie się na taką kurtynę, to serdecznie Wam polecam. Dobra, kochani, ja już wróciłam, jesteśmy w domu. Jest dosyć późno, bo jest już koło godziny ósmej, więc stwierdziliśmy z Adrianem, że nie będziemy ubierać choinki dzisiaj, przełożymy to może na jutro, ale żeby zmniejszyć sobie obowiązków, to stwierdziliśmy, że wyciągniemy dzisiaj dekoracje świąteczne, a jutro albo tam na dniach po prostu ubierzemy choinkę, żeby było po prostu z głowy, więc idę wyciągać rzeczy, które mam pochowane w takim naszym składziku, magazynku, coś takiego, więc lecę ściągać dekoracje i zobaczymy, co tam ciekawego mam. Wielkanocne. Dobra, tutaj widzę, że mamy kubeczki świąteczne, więc wyciągamy. Tutaj mam ścierki, kapcie i poszewki. Wyciągamy. Mam takiego gigantycznego, o, Mikołaja. Zawsze go stawiam pod choinką, więc w tym roku myślę, że też tak będzie. Kolejny worek. Tutaj mamy, widzę, jakieś skarpety i chyba swetry świąteczne. <clears throat> I chyba swetry świąteczne, więc też zostawię. Pewnie jeszcze w kartonie się coś znajdzie. Tutaj mam taki karton po ekspresie do kawy, ale no zawsze się takie kartony przydają na różne takie pierdoły właśnie. Dobra, więc robimy przegląd dekoracji. Mamy dwa przepiękne kubki z zeszłego roku z Pepco, tylko trzeba je będzie odświeżyć. Dwa świąteczne kubki z Home and You, pamiętam. Chyba dostaliśmy je w prezencie. Następny worek i tutaj są te skarpety a, i poszewki, jak się nie mylę. Dobra, mamy zakopiańskie skarpety, jak ja to nazywam. Pamiętam, że dostałam je w prezencie od mojej przyjaciółki w zeszłym roku, ale skarpety idą do prania. Następnie takie skarpety, je też dostałam w prezencie w zeszłym roku. Też idą do prania. Tu są jakieś Adriana chyba skarpety. Tak. <clears throat> I nasze świąteczne swetry. Tak wygląda pierwszy sweter. A, też idzie do prania. Trzeba jednak odświeżyć, wiecie, te rzeczy po roku czasu. A mój sweter wygląda w ten sposób. Jest uroczy, przesłodki. Dostaliśmy też, pamiętam, w zeszłym roku właśnie na święta. Dobra, druga siata. Lecimy dalej. O, i tu już się dzieje ciekawiej, słuchajcie. Po pierwsze są moje świąteczne kapcie, <laughs> które dostałam również w prezencie w zeszłym roku, więc fajnie. Uwielbiam te kapcie. Następnie mamy świąteczne, świąteczne poszewki. Te pamiętam kupiłam w zeszłym roku, ale tu jest tragiczne światło. W zeszłym roku w Pepco. Podlinkuję Wam gdzieś link do tego haulu, gdzie będziecie mogli lepiej to zobaczyć. Dwie czerwone poszewki z Ikei. Kurczę, wiecie co? Coś obawiam się, że dzisiaj tego nie zrobimy, bo ja muszę te wszystkie rzeczy po prostu wyprać. Następnie mam taką szmatkę świąteczną również i kolejne dwie świąteczne poszewki. Trochę tych poszewek mam. Wydaje mi się, że nawet mam więcej poszewek świątecznych niż ogólnie na cały rok. Ale tu też powinny być jakieś świąteczne dekoracje. Oczywiście, że tak, słuchajcie. Pierwsze reniferkowe Kapciochy. I to są kapciochy, które kupiłam kiedyś mojemu tacie w prezencie, ale on jest zimnolubny i nie lubiał w tym chodzić, więc mu zabrałam. Dalej mamy lampeczki. I te lampeczki miałam powieszone, pamiętam, w zeszłym roku na lustrze. W tym roku już tego lustra nie mam, ale na pewno znajdę miejsce, gdzie mogę te lampki powiesić. Następnie mam wieniec. Wieniec zrobiony przez moją mamę. Zawsze go wieszałam sobie na drzwi. W tym roku myślę też albo na drzwi, albo na okno go powieszę, zobaczymy. Następnie dwa krasnale wykonane e, oczywiście przez moją mamę. W zeszłym roku jak robiłam porządki i dekorowałam, to też Wam pokazywałam te krasnale. Mam tutaj <laughs> świąteczne ubranko dla pandy, czyli taką Mikołajkę, którą muszę naprawić, bo jak widzicie tutaj te niteczki mi się urwały. No ale wygląda w tym przeuroczo i myślę, że w tym roku też nam się przyda. Następnie mamy y, szklankę z Ikei, którą albo to jest po świeczce, coś takiego. Myślę, że dam tu podgrzewacz i też będzie jako fajna dekoracja gdzieś w łazience na przykład. I to by było, słuchajcie, na tyle. Z tego, co ja wyciągnęłam, bo tam na pewno są jeszcze jakieś dekoracje świąteczne, których nie zauważyłam. Okay, wróciliśmy właśnie z Lidla i postanowiłam zrobić Wam taki szybki food haul i pokazać po prostu, co, co ciekawego kupiliśmy. A to są takie bardzo basicowe rzeczy, więc lecę po prostu po kolei. Najpierw mamy świeże jajka z wolnego wybiegu. Staram się coraz bardziej zwracać uwagę na takie drobne rzeczy, więc są. Kupiłam chusteczki dezynfekujące do świeczek. Następnie dwa opakowania pieprzu kolorowego, bo mam taki swój młynek i już mi się kończy, więc wzięłam. Następnie mamy serek wiejski, białą cebulę, jedno awokado, kostkę masła, kostkę mydła Dove. Następnie mam pasatę pomidorową z firmy Mutti. Ostatnio sporo widziałam tej reklamy w telewizji, bardzo, bardzo dobrze się reklamują i stwierdziłam, że spróbuję, przetestuję, zobaczymy. Następnie wzięłam sobie jakieś tabletki przeciwbólowe, bo już nie mam żadnych w domu. Widzę, że Adi wziął nektar bananowy razy dwa. Drugi. Następnie e, takie zwykłe gąbki do czyszczenia, do naczyń, pieczarki, główkę czosnku, dwie wody, druga siata. Mamy croissanty z nadzieniem orzechowym. E, to jest trochę moje guilty pleasure, wiecie? Za każdym razem jak jestem w Lidlu i widzę, że są te croissanty, bo bardzo często ich nie ma, to biorę sobie jednego. Śmietanę jedną do sosów, tortillę, bo będzie Adi jutro robił quesadillę na obiad, więc jest. Ja wzięłam sobie do spróbowania taki jogurt wegański z kokosem, jagodą i aronią.
Zobaczymy. Cztery kajzerki. Następnie takie odkrycie, które dorwałam właśnie w Lidlu. Są to piramidki smaku do bulionu, do rosołu. I są to takie piramidki, w, który, w których znajdują się wszystkie przyprawy, przez co później nie trzeba, wiecie, wyławiać liścia laurowego ani ziela angielskiego. Wszystko jest w takim, w takiej piramidce właśnie, o, tutaj jest nawet taki, taki obrazek, więc tak to wygląda. No i ostatnio, to jest moje drugie opakowanie, więc dopiero też zaczęłam testować, ale wydaje się całkiem w porządku. Zobaczymy. Paski z fileta z piersi z kurczaka do jutrzejszej quesadilli na obiad. Drugi serek wiejski. Następnie wzięłam trochę warzyw, bo chcę zrobić zupę krem z pomidorów w najbliższym czasie. Nie wiem, czy jutro się za to nie zabiorę. E, więc, więc mamy tak, wzięłam jedną taką większą pietruszkę, trzy takie większe marchewki. Następnie mamy dwie papryki, jedna jest na quesadillę, druga na krem z pomidorów. Znowu z tej firmy Mutti wzięłam pomidory krojone w puszce, które również dodaję do kremu z pomidorów. Jestem ciekawa, jeszcze nigdy ich nie próbowałam, szczerze mówiąc. Kukurydza na quesadillę, te ulubione parówki Starczyńskiego. Zawsze bierzemy sobie ten family pack, bo starcza na dłużej. My mamy też psa, więc często się z nią dzielimy tymi, tymi parówkami. Wzięłam takie, takie paróweczki właśnie z cielęciny dla psa. Dyszka uwielbia te parówki, więc to są takie, takie raczej kiełbaski, coś takiego. A takie zawieszki na, na toaletę, bo też już się wszystkie skończyły. Worki na śmieci. Tutaj wzięłam jakieś takie ekologiczne, bo to były chyba jedyne, które miały te takie, wiecie, wiązanie. Ja strasznie, strasznie lubię to wiązanie i nie lubię worków, które są do zawiązywania takiego ręcznego. Następnie mamy cukier, niestety biały, ale nie mogę się odzwyczaić. I ostatnia rzecz, którą zobaczyłam i powiedziałam, że muszę to mieć, jest to mydło do rąk gingerbread, czyli takie ciasteczka korzenne. Mm, jeszcze nie wąchałam, nie wiem jak, jak to pachnie, ale samo opakowanie mnie skusiło, więc mamy, mamy też mydło. No i tak, to jest wszystko. Biorę się za pakowanie tego i mam nadzieję, że dzisiaj ubierzemy już choinkę, żeby było z głowy.
Witajcie kochani już kolejnego dnia. Udało mi się wszystko udekorować z tego, co miałam. Nie mam jeszcze żadnych nowych dekoracji, ale jeżeli się pojawią, to na pewno Wam pokażę. Będzie jakiś haul świąteczny, tak jak w zeszłym roku. Zobaczymy tak naprawdę, jak to wszystko wyjdzie. Ja ogólnie już troszeczkę bardziej się ogarnęłam jakoś, nie wiem, powiem Wam, że po całym tygodniu e, takiego nie noszenia zbytnio makijażu, tylko taki, wiecie, delikatny, powiedzmy, miałam ochotę dzisiaj zaszaleć, więc zrobiłam taki, taki mocniejszy makijaż, nawet dokleiłam sztuczne rzęsy, czego już bardzo dawno nie robiłam, e, ale po prostu miałam taką, taką ochotę, też zaraz będę nagrywać drugi film, e, więc chciałam po prostu jakoś wyglądać, <laughs> wiecie jak to jest. Ale stwierdziłam, że pokażę Wam te dekoracje, które udało mi się już wyłożyć i po prostu, tak jak mówię, będzie haul z czymś nowym. Więc póki jestem w sypialni, pokażę Wam, co się zmieniło w sypialni. Dobrze, więc tutaj sobie postawiłam ten wieniec. Na początku dałam go na okno. Miałam taki haczyk właśnie przyklejony, ale spadł mi z tego haczyka, no i stwierdziłam, że po prostu tak go sobie tutaj położę na parapecie. Następnie mam tutaj takie lampeczki z Pepco. One są, jak widzicie, na baterię. No i myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o łóżko, no to dałam tutaj dwie takie poszewki. One są, jak się nie mylę, z Pepco, ale kupiłam je jako dwa lata temu. No i tutaj jest taki mój Jasiek, którego mam już od kilku lat. Dostałam go kiedyś od mojego taty. No i zawsze tutaj jest właśnie na łóżku. Jeżeli chodzi o kuchnię, no to powiem Wam, że tutaj miałam troszeczkę zagwozdkę, bo mam te lampki, o których Wam mówiłam, że miałam je na lustrze, ale w tym roku już lustra nie mam i naprawdę nie miałam gdzie ich dać. <laughs> No i stwierdziłam, że tak w kuchni na oknie całkiem nieźle, całkiem nieźle to wygląda. Tutaj są też moje storczyki, które wczoraj miały kąpiel. No i taka mała dekoracja w postaci takiej choineczki, która również jest z Pepco. Następnie, jeżeli chodzi o przedpokój, to powiesiłam sobie takie lampeczki tutaj na lustrze, również na baterię.
No i mniej więcej tak to wygląda. Fajnie to wygląda wieczorem. Nawet taka skromna dekoracja na wejściu. Myślę, że całkiem nieźle to wygląda. Jeżeli chodzi o łazienkę, no to tutaj mam takie trzy, trzy świeczniki, do których muszę dać podgrzewacze, ale wieczorem też fajnie to wygląda. No i na oknie położyłam takie dwie gwiazdy, które miałam z zeszłego roku. Jeżeli chodzi o salon, no to tutaj myślę najwięcej się zmieniło.
Jeżeli chodzi
Postawiliśmy choinkę. Niestety muszę mieć tutaj odkurzacz, bo jego stare miejsce zostało zajęte, ale to Wam zaraz pokażę. Tutaj mamy na razie takie prezenty, które nie są absolutnie żadną atrapą, ani nic z tych rzeczy. Są to po prostu zamówienia z naszego sklepu, które pakujemy teraz właśnie w takie piękne prezenty na święta. U góry tutaj mam e, dwóch krasnali, z tyłu tutaj dwa takie słoiki, które służą mi jako świeczniki. Tutaj postawiłam tego wielkiego Mikołaja. Tutaj jest taka mm, dekoracja z Home and You, jakbyście pytali. Fajnie on tu wygląda. Zawsze go dawałam pod choinką, a teraz tak obok telewizora na takiej wysokości, bo na takim e, taborecie. No, myślę, że całkiem nieźle. Następnie tutaj mam taką świecącą latarenkę. Oczywiście jakieś świece, podgrzewacz, pierdzioszek coś sobie tutaj je, tak? <laughs> E, Położyłam właśnie, zmieniłam poszewki na takie bardziej świąteczne. Mam tutaj też taki koc, za oknem jest śnieg i jak panda przychodzi do domu, to naskakuje na kanapy, no i żeby nam nie brudziła, to mamy taki koc, który, który jest bardzo łatwo wyprać.
Tak, kochani.
Myślę, że to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Jeżeli film Wam się podobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole, będzie mi bardzo miło. A tymczasem ja się z Wami żegnam i życzę Wam miłej niedzieli. <laughs> Buziaki. Pa, pa.